Siemanko, Egon z tej strony. Samochód już mam zapakowany, wykrywka już jest spakowana, wam pokażę. Także co, nie? Jestem już gotowy, wsiadam. Wsiadam i zaczynam i jedziemy na wykopki. Jedziemy teraz do Hagi. Właśnie dzwonił do mnie Piotrek i mówi, że już znalazł sreberko. Przesłał mi to sreberko, naprawdę piękny pierścioneczek, także jadę sprawdzić, zobaczymy, co w tych parkach tam wyjdzie. I co, widzimy się już na miejscu. Na razie, hej. Dojechaliśmy do Piotrusia.
Siemanko. Jak na razie dużo nie ma, ale jest sreberko.
Piotrek już coś tutaj ma.
Pierścioneczek.
O, jaki ładny. Jakimiś trzema diamencikami, tak?
Trzyma tak. Jest jakieś coś, nie wiem, może złoto? Nie, raczej nie.
O kurczę. No, do wyczyszczenia bardzo ładna broszka.
Tak. Trochę zdewastowany, zniszczony gulden.
Który rok nie wiadomo.
Nie wiadomo, srebro. Srebro na srebro było.
<laughs> I zajebiście.
5 centów z wymianą i tutaj jest chyba, nie wiem, 1 cent stary. Nie wiem, z którego roku.
Tak, to jest 67 chyba.
Ten cent. Ten cencik jest. Nie wiem. Pokażę, zobaczymy.
67, no. Już widzę.
Tak, 67.
No i zajebiście.
No, jest zajebiście.
To co, wiatr jest mocny, ale kopiemy dalej.
I jedziemy dalej.
No i zajebiście. I mamy pierwszy sygnał 75. Zobaczmy, co to. Kurczę, jaki wiatr. Nie wiem, gdzie to kompletnie. Dobra, jak znajdę się włączę. Trochę rozryłem tą dziurę. <laughs> Jest 40 centów. Zimno jak cholera, wiatr nas zaraz zwieje. Ale tymczasem 50 centów. Zmieniliśmy miejscówkę na taki plac zabaw. To jest taki park też obok. I tymczasem <laughs> 10 centów. I coś tu mamy. Jest. Kolejne 10 centów. Plądrujemy plac zabaw. <laughs> Ja kolejne 10 centów. A Piotrek przed chwilą znalazł jakiegoś brum bruma. I kolejne 5 centów. I na wierzchu 5 centów leży.
Szybkie podsumowanko, Piotruś dostał telefon, musi niestety jechać, także... A ja jeszcze pochodzę. <laughs>
No oczywiście śmieci, same śmieci. Może coś się jeszcze wybierze z tych śmieci, ale... A z tych dobroci, no to takie coś.
Tak. <laughs> Na nudę.
Takie coś. Tak.
Teraz przejdźmy do...
Brum, brum. Dla brodatego zbira. <laughs> Ładna klamra.
Ale wiatr. No, ładna klamerka, cała.
Tak, cała. A pewnie wojna. I
I do najlepszych fantów.
z tych najlepszych już wyciągamy. Mamy tak. Mamy tak.
O, trochę naczepałeś.
Srebrny guldenik, ten co już pokazywałem. Tu jakieś dwa, nie, jeden turecki jakiś dziad. Tu też turecki jakiś dziad. Sreberko, pierścionek.
O, to piękne sreberko.
To jakieś zamknięcie od czegoś.
Ale też bardzo ładne.
No i tu jest, tu próba. <laughs> Nie, to oczywiście żart. To jest coś, nie wiem co to jest.
Ale po przeczyszczeniu zobaczymy.
Co to jest, zobaczymy, może. No, na złoto wygląda. No i parę euro. Parę, ze 2 euro może.
No i Piotrek już pojechał. Ja dojechałem na miejsce. Zmieniłem miejscówkę, 2 km dalej po prostu. To jest wejście do tego. <laughs> Jest po prostu ulica i tam po prostu jest przejście do parku. Także co? Idę do samochodu, biorę graty i widzimy się za chwilkę. Jestem już na miejscu w parku. I na wierzchu świeżyneczka pod liściami. <laughs> Moja ulubiona monetka. 2 euro. I kolejny dołek i mamy 20 centów. I kolejny dołek i kolejna dwójeczka. <laughs> Także zajebiście, nie? I teraz taka łuska. Zobaczmy, czy coś tu widać na niej. 42. I sygnał słaby, 61. 1 cencik. Ale nie mogę się doczytać z którego. I kolejny sygnał, 10 centów.
<laughs> Teraz no, zajebiście, nie? Fajny park, fajnie się chodzi. A teraz taki mały, mały sygnał. Wiecie co to? <laughs> Pamiętacie ostatnie sreberka? <laughs> 10 centów. <laughs> 10 centów z 36. <laughs> W takim ładnym stanie, nie? Zajebiście. <laughs> Trzymajcie się. Jest pierwszy bazar z parku. Księżyc. O, nawet jeszcze diamencik w oku się zachował. I kolejny bazar. Pan Sowa. <laughs> Kurczę, no przez chwilkę myślałem, że złotko. Ale to było zbyt piękne. Teraz mocny, silny sygnał. I jakaś fajna plomba. Jest. O, jakaś monetka. Co to jest za moneta? O. Aha, Belgia. Aha, 50 centimów z 1970 roku. Belgia. Zajebiście fajna monetka. I tym razem łuska. Ale jakaś zniszczona. Idąc do samochodu jeszcze znalazłem taki mały placyk. Sobie go przejdę z fajnym jakimś budynkiem. I mamy 10 centów. Sygnał 71 jak na monetkę. Najpierw jakiś taki sznureczek. Mówię, może to coś dobrze wróżyć. I mamy jakiś guziczek. I <laughs> prawdopodobnie srebro, nie? <laughs> Ciężki. Srebro. <laughs> Ale piękny. Nie, puncy żadnej nie widać. Ale sreberko będzie. Widać już. <laughs> Dwa srebra, także Piotruś, dogoniłem cię, nie? I sygnał 61 i mamy centa z 48. W bardzo ładnym stanie tutaj wszystkie monetki, o jaka patynka zachowana. I tym razem ten stary 1 cent. Też bardzo fajny. Chociaż z tyłu, tył zajechany. O, daty już nie widać. Ale fajny. <laughs> To sygnał 71, 72. Kopnięty.
Chyba będzie 10 centów. O, tu już widać. No, 10 centów. Dobra, czas już zakończyć wykopki. Podsumowanie zrobię w domu, jak dojadę. Jak widzieliście, zajebisty wypad. Piotruś się okazało, że ma jedno sreberko, ja dwa sreberka. Także zajebiście, 3 srebra w jeden dzień. Zajebiście. Czas na szybkie podsumowanko. Znów zajebisty wypadzik. Co tu wypadło? Prawie 6 euro. 1 cent z 1901 roku, bo tu się doczytałem. Fajny belgijski 50 centimus z 1970. 2 razy 1 cent z 48. Zobaczcie, <laughs> ta jak wygląda ta. <laughs> Jedna ta z lewej zżarta, z prawej super zachowana patynka w świetnym stanie. Plomba. Nie wiem, co to za plomba, ale bardzo fajna. Dwie bazarowe świecidełka. Księżyc, pansowa, jakiś tam nabój z 42. No i najlepsze znajdźki, dwa sreberka, 10 centów z 36. W pięknym stanie, super monetka. <laughs> No i drugi guzik. Troszkę już jest taki o zajechany, ale jest. <laughs> Także fajny wypadzik. Jak się podobało, to zostawcie jak zwykle pierdoły. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, piona, hej!